Główną ideą chrześcijaństwa jest potrzeba zbawienia, rozumianego między innymi jako powrót do relacji z Bogiem. Jest to sprawa oczywiście najwyższej wagi, więc wydaje się, że hmm, no może nas to obciążać w pewnym sensie. Ale Ewangelia, dobra nowina, mówi o tym, że tym, który bierze na siebie ciężar załatwienia tej sprawy dla nas, dla nas i zamiast nas, jest Jezus Chrystus. Człowiek nie wypracowuje, nie zasługuje na zbawienie swoim wysiłkiem, swoim performansem. Jest tu logika łaski i miłosierdzia Bożego. A więc jest to wyzwalające, dlatego że zdejmuje z niedoskonałego człowieka ciężar osiągnięcia jakiejś duchowej czy kultycznej doskonałości. Biblijna logika nie jest taka, że Boga trzeba obłaskawić i dopiero potem w nagrodę coś dostaniemy. Nie. Bóg najpierw kocha, Bóg najpierw ratuje i najpierw zbawia, a potem zaprasza człowieka do relacji z Nim, co wiąże się oczywiście z życiem według pewnych konkretnych wartości.